Karta rowerowa to proste. Zapraszamy!
Zobaczmy nasze skrzyżowanie bez sygnalizacji, znaków drogowych czy osoby kierującej ruchem. W poprzednim odcinku naszego cyklu mówiliśmy, że w takiej sytuacji musimy przepuścić nadjeżdżających z prawej strony. A co się stanie, jeśli równocześnie na skrzyżowanie wjadą pojazdy z każdej strony? Kto będzie miał wtedy pierwszeństwo? Szybszy? Większy? A może jednak sygnały i różne znaki drogowe są nam potrzebne? Jeśli tak, to które są najważniejsze? Każdy uczestnik ruchu musi stosować się w pierwszej kolejności do poleceń i sygnałów dawanych przez osoby, np. policjanta lub żołnierza, kierujące ruchem lub uprawnione do jego kontroli. Te sygnały i polecenia mają pierwszeństwo przed sygnałami świetlnymi i znakami drogowymi. Przedstawione postawy odpowiadają światłom sygnalizatora. Pamiętajmy jednak, że musimy uważnie obserwować kierującego ruchem, bo tych poleceń jest znacznie więcej. W drugiej kolejności musimy stosować się do sygnałów świetlnych, które mają pierwszeństwo przed znakami drogowymi regulującymi pierwszeństwo przejazdu. W następnej kolejności musimy stosować się do znaków pionowych, z których wiele już omówiliśmy w poprzednich odcinkach. Rozróżniamy znaki ostrzegawcze, zakazu, nakazu, informacyjne, kierunku i miejscowości, uzupełniające oraz dodatkowe. Kolejnymi znakami, do których musimy się stosować, są znaki poziome, czyli umieszczone na nawierzchni linie ciągłe lub przerywane, pojedyncze lub podwójne, strzałki, napisy, symbole i inne linie związane z oznaczeniem określonych miejsc na drodze oraz punktowe elementy odblaskowe. Znaki drogowe poziome mogą być barwy białej lub żółtej. Jeśli wskazują różny sposób zachowania, to kierujący ma obowiązek stosować się do znaków barwy żółtej. Znaki drogowe poziome mogą też stanowić powtórzenie zastosowanych znaków pionowych.
Linia pojedyncza przerywana to linia złożona z białych prostokątów, która wyznacza pasy ruchu. Mogą to być pasy do ruchu w jednym kierunku albo w kierunkach przeciwnych. Linię przerywaną możemy przekraczać np. przy zmianie pasa ruchu. Linia ciągła pojedyncza rozdziela dwa pasy ruchu w tym samym kierunku. Przekraczanie tej linii oraz najeżdżanie na nią jest zabronione. Tutaj widzimy, jak znaki poziome regulują ruch na skrzyżowaniu. Strzałki kierunkowe na wprost i do skrętu w lewo mówią nam, w jakim kierunku możemy jechać na skrzyżowaniu. Linia jednostronnie przekraczalna za strzałką do jazdy w lewo pozwala na przekroczenie osi jezdni w tym miejscu w celu wykonania manewru skrętu w lewo. Linia bezwzględnego zatrzymania stop wskazuje nam miejsce zatrzymania się. Linia ta najczęściej występuje na skrzyżowaniach wraz ze znakiem stop. Linia warunkowego zatrzymania złożona z trójkątów wskazuje nam miejsce zatrzymania w celu udzielenia pierwszeństwa przejazdu pojazdom na drodze poprzecznej. Linia występuje na skrzyżowaniach wraz ze znakiem ustąp pierwszeństwa.
Linia warunkowego zatrzymania składająca się z prostokątów wskazuje miejsce zatrzymania na wlocie na skrzyżowanie dróg równorzędnych, przed przejściami dla pieszych, przystankami tramwajowymi bez wysepek, przejazdami tramwajowymi i kolejowymi, przed przejazdami dla rowerzystów, przed śluzą dla rowerów. Rowerzysta wjeżdżający do śluzy nie ma obowiązku zatrzymania się przed tą linią. Powierzchnia wyłączona. Tego rodzaju znak wskazuje powierzchnię drogi wyłączoną z ruchu. Na powierzchnię taką nie wolno wjeżdżać ani zatrzymywać się na niej.
Wróćmy do naszego skrzyżowania równorzędnego pokazanego już na początku filmu. W tej sytuacji, zgodnie z poznanymi już zasadami, rowerzysta zbliżający się do skrzyżowania zwalnia, aby ustąpić pierwszeństwa nadjeżdżającemu z prawej strony. Niekiedy przy wzmożonym ruchu na drodze może być konieczne zatrzymanie się, aby przepuścić kilka pojazdów. Pamiętajmy, że zbliżając się do skrzyżowania, jesteśmy obowiązani do zachowania szczególnej ostrożności. Kolejna sytuacja, w której obydwaj jadący skręcają na skrzyżowaniu w lewo, nie powinna stwarzać problemów. Zachowując szczególną ostrożność, można płynnie i bezpiecznie pokonać skrzyżowanie. Trudniejsza jest sytuacja, w której rowerzysta zamierzający skręcić na skrzyżowaniu w lewo musi przepuścić pojazd jadący z przeciwka na wprost. Zbliżając się do skrzyżowania, powinien upewnić się, że nie zajedzie drogi pojazdom jadącym z tyłu, zasygnalizować zamiar skrętu, wyciągnąć rękę i zjechać do środka jezdni. Na skrzyżowaniu musi przepuścić jadącego z przeciwka na wprost, w razie potrzeby zatrzymać się i potem skręcić w lewo, pamiętając o przepuszczeniu pieszych, jeśli przechodzą przez jezdnię, na którą chce wjechać. Musimy wiedzieć, że nieprawidłowo wykonany przez rowerzystów manewr skrętu w lewo, zmiana pasa, ruchu i sam skręt jest bardzo częstą przyczyną wypadków z ich udziałem. Tutaj widzimy dwoje rowerzystów wykonujących manewr skrętu na skrzyżowaniu. Skręcający w lewo ustępuje pierwszeństwa przejazdu jadącemu w prawo w tę samą ulicę. Pamiętaj, że zgodnie z przepisami, gdy skręcasz na skrzyżowaniu w lewo, musisz udzielić pierwszeństwa jadącym z naprzeciwka na wprost i skręcającym w prawo.